Hello, z tej strony Scania S. Dzisiaj postanowiłem, że sobie kupię nowy samochód w BeamNG Drive. <clears throat> Bo moja Pessima już jest troszkę stara, ale dam mojemu tacie tą Pessimę, bo ona jest jeszcze dobra. Trochę tutaj wiejski tuning przeszedł ten samochód. Jeździł ze mną. Jak widzicie, 8000 obrotów może nabić, turbina jest. Ładnie się wbija. Jeszcze się nadaje, no to dobra, ruszamy. Felgi dodałem niskoprofilowe. Zaraz pojedziemy sobie. Jak widzicie, zbiera się dobrze. Sprzęgło strasznie czułe jest. Zbiera się dobrze, ale już troszkę stary jest ten samochód, więc trzeba odświeżyć. Idziemy do salonu. Nie, do komisji jedziemy. Czy jak to się nazywa? Nie wiem. Leci 180, jest dobrze. Nie? Jeszcze ten samochód się nadaje. Zobaczymy w komisji, jakie mają samochody. Bo to się komis nazywa. Tutaj chyba jest ten komis. O kurde, co to, co to, co to, co to? Co to za Passat? O kurna. Ej, nawet się przyda, to dobry jest. Diesel czy benzyna? Zaraz sobie go obejrzymy, tylko muszę gdzieś zaparkować. Dobra, gasimy Pessimę, hamulec ręczny. Wysiadamy. Idziemy sobie obejrzeć Passata. Tiku. O kurna, jakie opony. Pewnie dobrze się trzymają. Niskoprofilowe, tył podniesiony chyba troszkę. TDI? TDI! Uuu.
Pan mówił, że zaraz będzie. Ale ja dam pieniądze koledze miałem dać. Więc tutaj się płaci chyba. Dobra, powiedzmy, że zapłaciłem. I biorę Passata. O, drewno będzie. No ja nie lubię za bardzo drewna, ale może być. Dobra, biorę. Pierwsze odpalanko. W czarno biorę. O, diesel. Ach. Czytałem na internecie, że w dieslu nie trzeba dawać gazu, żeby wystartować. No to teraz spróbujemy. No, nie trzeba dawać, bo mają duży, duży moment obrotowy. Na kierunek. Kurde, co się stało? No się dobrze zbiera. Turbina jest. Jedziemy na jazdę testową. Chyba napęd na przód ma raczej. To ostrożnie, bo można wylecieć. Dobra, w prawo jedziemy. Zapominam, że nie trzeba dawać gazu. Trochę się słabo zbiera, ale może być. Jeszcze po Pessimę muszę później pójść. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Trzeba teraz kamerkę sobie ustawić. To jest właśnie lipne w tym Passacie. Kurde, zapominam już. Przyzwyczajenia do benzyny już mam. Wow! Kurna, co się stało? Co jest? Co jest? Jak to wygląda? Co to było? O, lol? Jezu, jak sztywniak. Dobra, ale trudno.
Jest tu się jak zawrócić? Dobra, jedziemy dalej. Trzeba na zakrętach uważać chyba tym Passatem. O kurde! No ładnie, ładnie. Pierwszą kraksę mamy. Passatem naszym. No troszkę się wgniótł. Dobra, dojedziemy jakoś do mechanika. Tutaj mam mechanika na osiedlu, tutaj. W tym domku pracuję. No i dobra, naprawię. Nie wiem, czemu ten Passat się tak przechyla strasznie na zakrętach. To co, idziemy po naszą Pessimę, nie? Hamulec ręczny, silnik wyłączamy, klikamy F, żeby wysiąść. Dobra, nie chce mi się iść, zmęczony jestem. Powiedzmy, że doszedłem, dobra? Dobra, jestem. Krótkie cięcie, XD, XD, XD. Trzeba Pessimę też odprowadzić. Ale tu czułe sprzęgło jest. To przynajmniej przyspiesza, ale ten pas troszkę zamulony jest, ale trudno. W końcu diesel. Kombi to tym bardziej. Rodzinny ma być, a nie szybki. No Pessima przynajmniej wchodzi w zakręty. O kurde, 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 kurde. O kurde. Dobra, naprawię się. Nie dojadę do mechanika.
Kurde. Kurde, wow. Ja chyba troszkę za szybko jeżdżę, że tak się wywalam na zakrętach. <clears throat> Tutaj. Co to jest? Dobra, jakoś trzeba zaparkować. Passat ładny. Nikt tu nie chodzi po chodniku, to można zaparkować. Czekaj, chyba drugą stroną trzeba zaparkować. Cyk. Cyk. Co? Stawiamy spawna. Okej, gasimy silnik. Co? Dobra, wysiadamy. No i to by było na tyle. Ja jadę Passatem na jazdę testową, a z wami się żegnam. Subskrybujcie kanał.